Tak właśnie wygląda główna atrakcja, która już działa.
Hey, God. Thank God you didn't go. If you had
Tutaj jeszcze informacja, jak to się jedzie. 370 na godzinę. Przeciążenie 1,7 G. 0 do 240 w 4,9 sekundy. Tu kolejna atrakcja, ale to już chyba dla dwulatków. Albo dla półlatków. Tak więc idziemy znowu luknąć, czy główna atrakcja działa. Bo jak nie działa, to trzeba zrobić aferę i niech oddają hajs za bilety, bo tak to po prostu jest totalna karamba. Patrzcie, co tu goście wzięli, Cadillaca. Mam nadzieję, że pieluchomajtki założone. Widzicie Maranello niestety dopiero w budowie tor, ale pewnie niebawem się pojawi.
Nie, idziemy tu.
Tu? Tu? A tu, co to jest?
Nie pamiętam, kurwa.
Wjeżdżaliśmy do jakiejś kolejnej mega atrakcji i przyjechali z okularami 3D. O, jak śmiesznie widać. Pięknie. Atrakcja 3D nawet była fajna, trzeba powiedzieć. Dla dzieci oczywiście, ale jakoś fajnie zrobione. To 3D tak dodawało tego, nie? Wyglądu. Ewidentnie to jeszcze nie koniec atrakcji, jakie tu się pojawią w przyszłym czasie, bo plac budowy jest, a myślę, że nawet 100 do milimetra.
Tak. Tu nie ma nic.
Tylko powinni, wiesz co, ale powinni umyć ten budynek. Jak on z daleka wygląda, to go wiesz, jak patrzysz na tych reklamówkach, to wszystko wygląda. Kolejny roller coasterek startuje. O, gościuwa dostała gumki na oczy, żeby jej okulary nie spadły. To ja pewnie dostanę takie samo wyposażenie.
Atrakcja z żółtymi samochodzikami, lightowa, nie trzeba się stresować. Myślę, że od 8 kurnia lat w górę jak najbardziej odpowiednia. Po głównej atrakcji czeka nas sklepik, gdzie można sobie zakupić różne fajne pamiątki z Ferrari.
Piotrek, taka 30. 30, to nie ma tragedii.
Co, smyczka z Ferrari? Ale fajna, bo szeroka. Smyczka z Ferrari po ile? Po 3 dyszki? 20 zł. Jakieś są fajniejsze i gorsze? Tak, jakaś trochę lipa, nie? No to będzie ci ten plastik na szyi, kurna, siedział, bez sensu.
Ja mam na pilota, to nie potrzebuję.
Jak widzicie, całe mnóstwo różnych różności.
O, kieliszki na wódkę.
Kieliszki na wódkę to są fajne, moglibyśmy na czas pić wtedy. Koszulki w jakie cena?
200.
Dwie stówy?
Wiesz, kurwa, tam będzie.
Tak, tylko nie wiem jaką.
Weź sobie w każdym kolorze, czarną, białą i czerwoną.
Dlaczego narzekasz, nie? Bo to już byłem. Przejście do pokoju łowieckiego.
Ewidentnie jest poza sezonem, bo jest naprawdę...
Gdzie jesteście? Weź no.
Powiedz, żeby przy silnikach mu napisz. Niech się kieruje w stronę silników mocy. I teraz pora iść przyjąć jakąś paszę, bo masakra. O, jest. Fabian nakupił gratów, koszulek i różnych innych rzeczy. Dining Pass. Słuchajcie, Burger King, tutaj przechodzę i zobaczyłem ciekawostkę, której u nas nie widziałem. Ciasteczka i inne różne fajne rzeczy, które można sobie nabyć. I zobaczymy jeszcze, jakie bułeczki są. Bułeczki są już takie jak i u nas. Mniej więcej. Cóż jest? Można by jeszcze nad takim kebabem pomyśleć. Co ciekawe, słuchajcie, cash only głównie w tych wszystkich jadalniach. Nawet w KFC jak kupowałem, to również chcieli ode mnie gotówkę, tak więc nie można się nastawiać na karty kredytowe, bo możecie się grubo rozczarować. A dzisiaj chyba coś z tego tematu przytnę. Wypadł na coś takiego, na szarmę oryginalną. Jest tutaj automatyczna libańska restauracja. Nie idziemy w żadnego fast fooda znanego, tylko coś takiego innego. Sushi też jest u nas dobrze znane, a taka szarma mogła być dobra. Jeszcze oblukaj, co tam jest ciekawego.
Nie, szarma jest okej.
Chicken szarma. A tu jest jeszcze meat szarma.
A to co to jest to?
Szarma po prostu. Trzeba im powiedzieć, żeby takie nam dała, nie?
Tak, ja chcę takie, no.
Takie z frytkami z kolą. Okej. Libańskie fast foodowe jedzenie.
Mamy dodatek borsuczego łoju, bo tutaj jest taki typowy libański przysmak. No i niestety nie ma sztućcy, trzeba jeść rękami.
Skończę, to ci dam.
O, widzisz. To jest dobry plan. Jak na razie muszę przyznać, że dzisiejszy...
I po widelcu, i po łyżce.
O, dzięki. Dzisiejszy wybór był najgorszym. Na szczęście udało się zdobyć widelec, bo Libańczycy nie przewidują, trzeba jeść palcami, to się rozpada po prostu. To kompletna lipa. Znowu nie posłuchałeś mnie i poszedłeś sam i sobie coś kupiłeś, tak? A nie było porcji dla ludzi?
Zobaczymy.
To jest wersja dla psa. Z miski tutaj się pije i zagryza ryżem. Co ty wziąłeś w ogóle?
Ale dobre.
Pound masala rice. A, czyli wziąłeś sobie z krewetkami masalę. Może być dobre.
A gdzie krewetki?
Jam jam, tutaj ten. Fabian wziął jam jam z krewetkami takimi malutkimi.
Słodziutkie.
Wygląda zachęcająco, słodko-kwaśne.
Próbowałeś? Ale zajebisty ryż.
Próbowałem. Próbowałem, było nawet przyzwoite, a my czekamy... Co?
Próbuj sobie ryżu.
To jakiś specjalny ryż?
Jaśminowy.
Ale mam zajebiście, jak jestem z czterema kumplami, to mogę czterech różnych rzeczy próbować.
Pałeczkami sobie pomachaj.
I co?
Jaśminowy taki, no. A musisz tutaj grubo masalą go zaladać.
To jest krewetka w środku.
Tak.
To niezachęcająco to wygląda.
Ale obstawiam weekend na desce. I to nie będziesz jutro, kurwa, robił w zatoce niestety.
Snowboardowy nie.
Podsumowując naszą eskapadę do Ferrari World, to jest taka sytuacja tu gdzieś chyba, żeśmy stali. Tam. Nie, zapikałem. Duchy stoją. To główna atrakcja to tak naprawdę jest dla dzieciaków, no. Przysięgam. Dla dużych to tylko... Nie sądzisz? Czekaj, ja sobie muszę zmienić tą koszulkę, bo się cały upierniczyłem. Dodatkowo się upierniczyłem i jeszcze niedobre jedzenie żeśmy kupili. Po prostu masakra.
Ja zjadłem.
Jadłeś?
Tutaj właśnie zmierzamy teraz do Yas Marina Circuit.
Tak, ale Szejk Al-Szafa się zameldował.
Mamy tu szafę szejka, który nam tu popierdala kurwa 400 koni.
Nie, chcieliśmy dzisiaj wypożyczyć Lambo, ale gościu przed nami, mieliśmy zamówione, się rozpierdolił i tylko wzięliśmy to, co zostało.
Eso. Szafa, hamuj.
Niestety bieda jest, trzeba jeździć z klasą.
Bieda jest.
No tak to wygląda to wszystko w porządku, także tu jest nasz kierowca.
Dzisiaj mamy robotę kierowcy, taka fucha.
Możesz się kurwa napierdalać.
Słuchajcie, przejeżdżamy koło jakiegoś fajnego parku wodnego. Muszę przyznać, że rura robi wrażenie. Z przelotem jest przez ten. Przez ogólne powietrze, nie? Wjeżdżamy na tor Yas Marina.
O, tutaj.
Zdjęcie zrobić?
No, fajny był.
Proszę zawrócić.
Zaraz zobaczymy, co tu są za atrakcje. Na razie...
Stanąć, przyjdziemy, staniesz na parkingu i przyjdziemy, nie? To przy tym sobie zrobić zdjęcie, zobacz, nie?
Dobra. To co, mam tu gdzieś parkować, panowie?
Parkuj, parkuj.
Teraz.
A nie wiem, czy tam w ogóle dzisiaj jest jakaś akcja, żeby wejść.
O, chociaż trzeba się zapytać gościa, nie?
Już się tam staje.
Jeśli można, proszę zawrócić i od razu skręcić w lewo.
Jaka miła pani, jeśli można, proszę zawrócić, kurwa.
Jeśli można, proszę zawrócić.
Niestety okazuje się, że dzisiaj jesteśmy trochę za późno, bo można sobie wypożyczyć tutaj furki i na torze trochę pojeździć, ale godzina słaba. Niestety okazuje się, że na Yas Marina torze aktualnie nie odbywają się żadne atrakcje. No i cóż, no i trzeba się po prostu zwijać.
Chodź, ja się przebieram.
Przebierasz się?
A jak, kurwa?
Czekaj.
Panie słoneczko jest, kurwa.
To w bagażniku masz graty.